Cześć, nazywam się Aleksander Struś, a Ty oglądasz Struś na talerzu. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zrobić makaron w sosie pomidorowym z kurczakiem. Wygląda to włosko, a na pewno smakuje, bo makaron zrobiliśmy sami. Zobaczcie, że jest to bardzo proste. Zaczynamy od mięsa. Dzisiaj użyję mięsa z udek kurczaka, ale jeżeli go nie lubicie, to spokojnie możecie użyć tego z piersi. Ja wolę to, bo jest trochę bardziej soczyste, nie jest takie suche. I co? Wyciąłem kość, zdjąłem skórę i teraz pokroję na mniejsze kawałki. Myślę, że gdzieś na takie paseczki cienkie będzie super w daniu się komponować i bardzo fajnie wyglądać. I na tą porcję spokojnie dwa udka starczą. A do tego dwa takie półcentymetrowe plastry wędzonego boczku, żeby dodać trochę innego smaku, bardzo fajnego właśnie wędzenia i zmienić też zwykłego kurczaka trochę smakiem wieprzowiny. No i poza tym część z Was chciała carbonarę, <laughs> którą zresztą już przygotowywałem, więc ten boczek będzie pasował idealnie. I teraz szalotka. W każdym razie przeciąłem ją na pół wzdłuż, teraz też na pół i takie połówki pokroimy w piórka. Takie kawałki będą fajnie wyglądać w całym daniu. Ząbek czosnku, który tylko rozgniotę, ale za to porządnie. I pieczareczki. Ja dzisiaj mam brązowe pieczarki, bo takie udało mi się kupić, ale białe w zupełności wystarczą. Co? Takie maleństwo zostawimy w całości, a te potnijmy na czwórki. Takie troszeczkę większe kawałki. Pieczarki gotowe i ostatni krok to oliwki. Ja mam w tych oliwkach pestkę, więc muszę ją wyciągnąć najpierw. Oliwki kroimy na takie mniejsze kawałki, ale też nie za małe. Jak widzicie, taką oliwkę jak rozerwiemy na trzy na cztery kawałki, to będzie idealnie. Ok, oliweczki gotowe. Możemy przechodzić do smażenia mięska. Na nagrzaną patelnię oliwa z oliwek. I tak, gdybyśmy mieli boczek e, wędzony i surowy, to wrzucalibyśmy go na e, zimną patelnię, na suchą patelnię bez oliwy i na tym tłuszczu, który by się z niego wytopił, smażylibyśmy kurczaka. Ale ja dzisiaj mam boczek wędzony, parzony. I on tego tłuszczu nie ma aż tak dużo. Więc na oliwę najpierw ten boczek i kawałki kurczaka też od razu mogą iść. W tej oliwie je podsmażmy, ale też posólmy i delikatnie popieprzmy.
Kurczak i boczek już się bardzo ładnie przysmażyły. Teraz przełóżmy je na talerz. Niech poczekają na swoją kolej, bo tutaj przygotujemy warzywka. I do tej oliwy, która już jest, dolewamy oliwy z anszuła. Anszuła to są e, malutkie fileciki z sardynki bodaj, ale nie dam sobie głowy uciąć. I ja kupiłem dzisiaj w oliwie z oliwek, tak samo jak można kupić tuńczyka. Więc dolewam jeszcze trochę tej oliwy z anszuła. I na to, na pierwszy ogień idzie szalotka i czosnek. I oczywiście anszuła. Taki jeden filet wy- wystarczy. Dobra, jak widzicie, anszuła w zasadzie się rozpadło, nie ma już tego całego fileta. Teraz dodajemy do tego pieczarki. I ciągle mieszając, pieczarki teraz obtaczamy w tłuszczu i one w, na dużej patelni, widzicie, mają dużo miejsca, więc tak jak kiedyś już mówiłem, przy smażeniu grzybów to jest bardzo ważne, żeby one się smażyły, a nie dusiły. Dodajemy w tej chwili tylko pieprzu, ale dodajmy też świeży rozmaryn, około dwóch gałązek i wrzucamy całe gałązki. Dzisiaj robimy takie wiejskie danie włoskie. Nie musimy się bardzo przejmować tym wyglądem. Dodajemy oliwki i od razu mięsko. Zamieszajmy. Dużo składników dzisiaj mamy na patelni. Ale zobaczcie, jak to fantastycznie wygląda. Brakuje tu tylko jednego. Pomidorów. A konkretnie passata pomidorowa, czyli przecier pomidorowy. Jego dzisiaj użyjemy około pół litra. W tej chwili, żeby to wszystko rozrzedzić, dodam około pięćdziesiąt mililitrów wody, w której za chwilę będę gotował makaron. Ona jeszcze jest ani niesolona, ani bez dodatku oliwy. Po prostu po to, żeby wszystko mi się nie przypaliło na tej patelni. I niech wszystkie składniki razem się duszą, gotują w tym. Niech sos się redukuje, gęstnieje. Wszystkie smaki niech się kulminują tutaj w środku. Kurczak oczywiście też musi się ściąć cały, bo jeszcze w środku jest trochę surowy. I co? Proponuję tego na razie nie solić jeszcze, nie dopieprzać, tylko poczekajmy, aż całość nabierze takiej konsystencji, jaką żądamy, tuż przed wrzuceniem makaronu. Dobra, sos już ma odpowiednią gęstość. Spróbujmy. No i tak. Trzeba dodać tu na pewno soli jeszcze odrobinę. Musimy też dodać pieprzu. Dodajemy też odrobinę świeżości, którą w tym wypadku będzie jakże włoska bazylia. Świeża bazylia, którą w mniejsze kawałki wrzućmy do sosu.
Mm. Dość sporo, bo gdzieś pół pęczka takiej bazylii. Ona teraz ściernieje, nie będzie już taka śliczna, ale odda cały swój smak, całą swoją świeżość do środka tego makaronu. I ten już gotowy sos możemy teraz odstawić na bok, bo ja dzisiaj nie będę pracował na całej patelni tego sosu, tylko na mniejszych porcjach, bo jest to o wiele wygodniejsze. A też lepiej zobaczycie, o co chodzi w robieniu świeżego makaronu. Czas na makaron. Duża ilość gotującej się wody. Teraz porządnie ją posólmy. Dodajemy kilka kropli oliwy z oliwek i dodajemy nasz świeży i własnoręcznie zrobiony makaron linguini. I tak, ten makaron gotuje się bardzo szybko, bo gdzieś tak około dwóch, trzech, maks pięć minut, więc musimy bardzo na niego uważać. W zasadzie kiedy on wypłynie na powierzchnię wody, e, kiedy dajmy mu jeszcze wtedy ze trzydzieści sekund i możemy go spokojnie odcedzać. Będzie al dente po włosku. Często musimy go mieszać, tak podnosić, żeby to się nie zrobiła jedna bryła, tylko żeby te wszystkie paseczki się porozdzielały teraz w wodzie. Widzicie, makaron cały wypłynął już na powierzchnię. Nie możemy gotować go za długo, bo się zrobi bardzo gumowy. Teraz odcedzamy kluski, oczywiście zachowując trochę tej wody z gotowania się makaronu. Stawiamy durszlak na kubku. Porządnie oblewamy oliwą. Na mniejszą patelnię, bo tak jak mówiłem, będę go dzisiaj przygotowywał w trochę mniejszych ilościach. Dajemy porcję sosu. Troszeczkę wody z gotowania się makaronu, żeby to wszystko rozrzedzić. Tutaj jest cała masa skrobi, bo makaron był oblepiony tą skrobią. To się zrobi bardzo błyszczące. Makaron też fajniej będzie się zachowywał w całym daniu, jeżeli dodamy tej wody. Sos zaczyna się gotować, więc dodajemy porcję makaronu. Linguini, bardzo długi, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda, kiedy sami zrobimy makaron. Do tego bardzo przydają się szczypce właśnie. Ok, makaron jest gotowy. I teraz tak, dwa sposoby, żeby ładnie nałożyć go na talerz. Pierwszy to jest, jeżeli umiecie podrzucać, to podrzućcie go w taką kuleczkę i wtedy ładnie się zsunie. A drugi to za pomocą szczypiec łapiemy część, nawijamy go na szczypce Układamy na talerzu i delikatnie zsuwamy. Widzicie, też fajne jest to, że makaron się nawija, a składniki zostają. Wtedy możemy bardzo ładnie wyłożyć je na górze. Całość wygląda wiele bogacej wtedy. Ale oczywiście brakuje tu jeszcze świeżo tartego parmezanu. W takiej ilości jak lubicie. No ja lubię, jeśli, jeśli parmezanu jest srogo. I jeszcze świeża bazylia dla ozdoby. I makaron jest gotowy. Musicie przyznać, że wygląda to iście po włosku. Ja jestem bardzo zadowolony z tego dania, szczególnie ze świeżego makaronu, który dzisiaj chciało mi się zrobić. Do tego Was również namawiam. Jak zrobić świeży makaron zobaczycie w czwartkowym odcinku od kuchni. E, tyle, zapraszam Was do przygotowania tego dania. Spróbujcie tego sosu, bo naprawdę warto. Lajkujcie, subskrybujcie, wysyłajcie to swoim znajomym i do zobaczenia.
Uhu, uhu, uhu. No i znowu.
Ja pierdolę, no! <laughs>